Siemano, witajcie z tej strony Wojan i dzisiaj gramy sobie w Minecraft Bed Wars, oh yeah! Właśnie chciałem nagrywać Cave Warsy, ponieważ dużo osób mi pisze, że ej Wojan, kiedy Cave Warsy, bo Cave Warsy teraz lubię bardzo na twoim kanale. E, no niestety nie mogłem nagrać, ponieważ po prostu nie działały. Jakoś tak nie działały, ale spokojnie, jak na, jak na wojnie, wszystko będzie dobrze, ponieważ niedługo startuje serwer Wojana i Abry, na którym również będą Cave Warsy, ale na początku będą Bed Warsy, plus dodatkowo jeszcze jeden tryb, o którym nie mogę wam mówić, ponieważ będzie to niespodzianka, a potem będziemy rozwijać dalej, będzie bingo, no i właśnie Cave Warsy, więc Cave Warsy również będą na naszym serwerze, także go wyczekujcie, dużo osób się pyta, kiedy mniej więcej on ma być. I powiem wam tak, nie mogę wam za dużo mówić za wcześnie, po prostu wiedzcie, że będzie, ale nie mogę mówić za dużo kiedy, bo, bo wiecie, to się wszystko przekłada później w czasie, jeśli ja wam powiem, że na przykład jutro będzie serwer, oczywiście to nie jest możliwe, ale jakbym wam powiedział, że jutro będzie serwer, ale nie udałoby się, no to, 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 to co? Wtedy pełno osób napisze, Wojan, miał być jutro serwer, a nie było i co ty zrobiłeś? Yeah! Więc no, więc nie mogę wam mówić e, kiedy, co i jak dokładnie, ale wiedzcie, że będzie. A niedługo to mniej więcej, no takie, spokojnie, za pół roku nie będzie, za pół roku już serwer będzie hulał, <laughs> to szybciej będzie, no wiadomo. Nie wiem, miesiąc, dwa, coś koło tego, więc no, oczekujcie. Spadaj, spadaj gostek, dobra, spadł, rozwalony. I teraz lecimy go szybko zniszczyć, what? Okej, okej, okej. Ale mogę wam tylko zdradzić, że serwer będzie najlepszy w Polsce, dosłownie, najlepszy. To już mogę no, normalnie rękę sobie uciąć, że będzie najlepszy. O, dobrze, wyeliminowany, wylaminowany żółty, jesteśmy zadowoleni, bierzemy sobie żelazny mieczyk, teraz ciach, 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 okej, i możemy lecieć do kolejnego przeciwnika, do kogo by tutaj lecieć? Hmm, tam widzimy, że czerwony coś odwala, nie wiem co, ale zobaczymy, dobra, tak czy siak, póki co, podejdziemy sobie tu. Oczywiście pamiętajcie, jeżeli jesteście nowi na kanale, jeżeli oglądają to nowe osoby, e, wbijamy, robimy challenge, e, milion subskrypcji do jutra. Jeżeli jutro, e, do jutra wbijecie milion subów, e, to... E, zrobię karaoke live, ok? Tylko milion subów musi być do jutra, <laughs> więc więc wyczekujcie karaoke live, na pewno się uda. No, a poza tym możecie łapeczkę zostawić, jak tych łapeczek będzie dziesięć tysięcy, um, to zrobię Minecraft w prawdziwym życiu. Dobra, a teraz lecimy dalej, zbieramy sobie nasze emeraldy i e, wyciekujemy tutaj, jak tam się e, ma cała sprawa. Ile teamów zostało? Dobra. Dwa, trzy teamy z łóżeczkiem, dwa teamy zostały bez łóżeczka. W tym oczywiście ja tam siebie nie liczę, spokojnie, e, no bo wiadomo, pros. Łop, op, okej, dobra, tam zawsze się troszeczkę boję przeskakiwać, bo jakbym spadł, to byłaby lipa, byłby Lipton. Teraz sobie kupimy ulepszonko mieczyka, żeby wiecie, było kozacko, żeby było super ekstra, we, we, we. E, zabieramy sobie szybko zbrojonko. Dobrze, Wojan, dobrze. No i wiecie co kupujemy? Łuk, łuk, bo łuk to co?
Napiszcie w komentarzach, co to łuk. Napiszcie w komentarzach, bo ja już zapomniałem, co to łuk. Łuk to... I dokończcie. <laughs> No ciekaw jestem, czy jeszcze pamiętacie. E, dobra, ale w tym momencie wam pokażę właśnie, jak się gra łukiem. E, tylko to sobie odłożę wszystko. Ciach, ciach. Dobra, idzie ktoś tutaj? Nie, bo wszyscy się mnie boją, widzicie? Tak właśnie ich rozwalam psychicznie. Nawet jeszcze do mnie nie podchodzą, bo widzą, że, że jest Wojan i na, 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 nawet nie wiedzą, co robić. A Wojan tutaj se lata z zbrojką skórzaną, więc trochę słabo. Zaraz sobie ją rozwiniemy, tylko weźmiemy sobie surowce pana Yellow. Dziękuję, Yellow, za surowce. Miło bardzo. A co to za team tam biały? Aha, biały walczy z Aqua. Okej, tutaj czerwony już zniszczył. Aha, czerwony nie ma łóżeczka, ale zniszczył niebieskiego, więc ajajaj. Jajca jak berety się robią na tej arence. Łapeczka musi być. I lecimy dalej w tym momencie. Dobra, patrzcie, mamy kolejne emeraldy, ale tutaj łup podwójnie. Łup, łup, dobrze, zabieramy sobie podwójnie, więc zrobimy sobie diaksową zbrojkę. Oh yeah! Diaksowa zbrojka będzie tutaj grana i będzie arenka wygrywana. Patrz, normalnie w Roma, e, Roman, <laughs> chciałem powiedzieć. Wojan rymuje, bo ma w ogrodzie tu jeją. Widzimy tam również białego, który coś kombinuje. Ale rymuje dzisiaj, lol. Dobra, czekaj, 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 zaraz go zrzucę, lamusa. No, ty lamusie, ty lamusie, nie mogę cię trafić. No ile ty masz, jak ty ninja chyba, nie mogę cię trafić. No patrzcie na to. Jest, dostał. Okej, do widzenia, panie je, e, żółty. Nie, biały. No jeszcze daltonista Wojtek. Okej, dobra, biegniemy. Szybko, szybko. O nie, tam czerwony jeszcze do mnie leci, no i niszczy mi łóżeczko, nie? Spadł! <laughs> Czerwony! <laughs> Czerwony spadł, czajcie. Ja widziałem tylko, jak on już do nas się buduje. Spadł i został wylaminowany kompletnie, ponieważ nie ma łóżka. Nie ma łóżeczka, więc został rozwalony. E, dobra, zostały dwa teamy z łóżeczkiem, między innymi właśnie biały. Biały nie wiem, co on kombinuje, czy czasem nie będzie chciał pójść do nas zaraz, ale my zaraz sobie kupujemy diaksowy mieczyk, diaksową zbrojkę i ogólnie jesteśmy cali diaksowi. Łu, szary rozwalił e, różowych tak kompletnie, więc zostały same teamy z łóżeczkami, z czego, oj czekajcie, się to tylko tak, tak dobuduję leciutko, e, z czego jak widzimy, tutaj szary już walczy z białym, więc oni tam się e, klepią, a my sobie tutaj latamy na luzie. Dobra, e, kto tam został? Okej, wszystkie teamy są. Dobra, w takim razie kupujemy sobie Prot dwa. O, ochronka nam się przyda. No i w tym momencie dzieje się magia, dokładnie tak. Mieczyk diaksowy, zbrojka diaksowa, jesteśmy chodzącym diaksowym Wojtkiem. E, jeszcze sobie dziabniemy kilka strzał, ponieważ nie mamy za dużo. Rewki sobie uzbroimy. Trzy rewki, ludzie, no jak to normalnie, jak to nie wygrać teraz? Jak to nie wygrać? Troszeczkę mnie martwi ten most czerwonych, ponieważ z niego może ktoś do mnie przybiec, między innymi na przykład szary czy jakiś inny team, E, tego bym nie chciał, najchętniej chciałbym zabudować nasze łóżeczko jeszcze lepiej, ale nie wiem, czy jest sens. Ja bym chciał chętnie zrobić jakiegoś trolla na te e, e, cwaniaki tutaj. Musimy ich w końcu jakoś tutaj strollować, co nie? Oni tam non stop ze sobą walczą, to może po prostu będziemy im przeszkadzać, co? Może po prostu będziemy im przeszkadzać, więc kupimy sobie... Tylko nie niszczcie się, nie niszczcie się póki co, poczekajcie na Wojtka. Dobra, weźmiemy sobie tak. Mamy to, mamy dużo strzał? Mamy trochę tych strzał. Dobra, zaczynamy ich trollować. Będziemy trollować szarego e, oraz białego. Szary i biały, nie wiem czy... Nie, to nie są sąsiedzi chyba. Chociaż zaraz sprawdzimy. No jednak e, szary, biały mogliby być sąsiadami. Zaraz zresztą zobaczymy. Hops, hops, gdzie jest szary, co? Tutaj jest szary, dobrze. Teraz kto do kogo chodzi? Szary, bomb from... Ej, o co chodzi z tym bomb? Czy, czy... Co? Jak to się dzieje? Czy ten szary coś tam... Nie, biały czego zrzuca? Jak to się dzieje, że oni tak się zrzucają tutaj? Dobra, może my sobie podbudujemy się do nich, co? Troszeczkę się do nich tutaj tak podbudujemy. Wybudujemy sobie również przejście. O no, szary został rozwalony przez białego. Ja chciałem się pobawić tutaj. No i szary został wylaminowany kompletnie. Słabo, szary. Słabo, żeś się nie pochwalił. Dobra, ale my idziemy teraz do białego. Nie wiem, czy biały tutaj wie, że my już u niego jesteśmy. Oj, przeszedłem! <laughs> Oj, troszeczkę Wojan się zagalopował. Dobra, zrobimy mu mini trolla. Zrobimy mu mini trolla i zniszczymy mu łóżeczko, co? Całe, znaczy łóżeczko nie, ale obudowę łóżka. To będzie dobre. Okej. Let's go. Let's go. Oh no! On się zaraz odrodzi. On się zaraz odrodzi, ponieważ spadł. Okej. I co on tam kombinuje? Nie wiem, czy on wie, że my tutaj jesteśmy. A mógł sobie tak wrócić tak od labeki. Ale zresztą zobaczy przecież łóżeczko, co nie? Zobaczy łóżeczko i pewnie się zdziwi ostro, powie, dlaczego on mi nie zniszczył łóżeczka? A ja powiem wtedy, bo cię chciałem strollować, lamusie. Panato, panato. Aj, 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 jest! A, zrzuciłem go znowu i teraz patrzcie, rozwalam mu znowu łóżeczko. <laughs> Dobra, elo, elo, elo. Okej. Teraz... Wyrzuciłem mieczyk! Nie, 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 nie. Znaczy łuk, gorzej. Dobra, nie odradzaj się, gościu, jeszcze. Nie odradzaj się. Ty, on się nie odrodził, serio. Dlaczego? Wyszedł! Wyszedł za ręki! Nie mów! Dobra, uciekam stąd, uciekam. Nie chciałem cię trollować! Biały, nie chciałem cię trollować! Nie, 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 błagam. Tylko nie wychodź za ręki, ja chciałem się tylko pobawić. Przepraszam, biały, już cię nie będę trollował, wracam tu. Biały, wracaj na rękę. To był tylko taki prank, bro. Don't worry, be happy. No, gościu, dlaczego on od razu wyszedł? Ej, obraził się na mnie, no typie. Przecież nie, zniszczy, nie zniszczyłem ci łóżeczka.
O co chodzi? No, no co za gość, nie? Ja mu dałem szansę, nie zniszczyłem mu łóżeczka, tylko chciałem się chwilkę pobawić, a on już wychodzi za ręki i jak na razie nie zapowiada się na to, żeby wrócił. I chyba nie wróci. Zostawił mnie kompletnie na ręce, ej! No typie! O, wró- nie, kto to wrócił? Jakiś inny team. J. Rydzu. Rydzu, nie, nie chcę cię tu. Ja chcę białego. Biały, no błagam cię, gościu. Bo zaraz zniszczę sobie łóżeczko i pójdę do, się rozwalić. Nie no, nie da sobie, nie da się zniszczyć sobie łóżeczka. O, wrócił! Nie. Co to za assassin? Ej, no i, no i znowu przeszedłem obok tego, okej. Dobra, mamy to. I lecimy. Nie, białego cały czas nie ma. Ktoś cały czas dołącza, ale białego nie ma. No wyszedł sobie za ręki po prostu. Co za gość, nie? Co za typ? Dobra, prot trzy sobie walnę tak na wszelki wypadek, chociaż coś czuję, że on już nie wróci, nie? Perełki sobie walnę dla beki również. Ja już nie wiem, co robić teraz, nie? Czy, czy, czy się jakoś poddać, czy co? No, no, no jak? W sensie biały już się poddał. No i Victory, no i... No, sprawiłem, że gościu wyszedł z arenki, tak go wkurzyłem. Ja nie wiem, nie? Ja nie muszę nawet walczyć z tymi przeciwnikami, oni wychodzą, bo się po prostu mnie boją. E, więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie tą łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić żadnych kolejnych odcinków. Jak widzicie, tutaj u mnie na Bedwarsach sprawiam, że e, przeciwnicy wychodzą z arenek, ponieważ tak się bardzo boją ze mną grać. E, więc e, no, warto subskrybować, żeby nie przegapić żadnych takich kolejnych trolli. Ja już się z wami żegnam, trzymajcie się i subskrypcja, pamiętaj subskrypcja, ponieważ jeśli do jutra wbijecie milion subów, to robię karaoke live. Trzymajcie się i elo! Puu!